Hey, haul away, we'll haul away, John.
Na dobrej fali 103,6 FM. Wiatr, żagle, przygoda. Na dobrej fali to audycja dla żądnych wakacyjnych wrażeń. Na dobrej fali.
Maciej Kowalski, zapraszam na pokład.
Zniknął ląd za rufą w szarej mgle, w morze znów wyruszyć przyszedł czas. Widok fal na horyzontu tle, w stronę gwiazd, do przodu niesie nas. Potokiem marzeń aż do wzburzonych fal, wyrzucić z serca żal. W podróż spełnionych snów wyruszam znów w nieznany świat. Fale poniosą mnie i sprawią, że upłynie kilka lat. Minął dzień, oświetlił księżyc noc, balet fal do snu nas już układał. Wiatru szept rozbudził marzeń moc, Bosman znów historię opowiada. Potokiem marzeń aż do wzburzonych fal, wyrzucić z serca żal. W podróż spełnionych snów wyruszam znów w nieznany świat. Fale poniosą mnie i sprawią, że upłynie kilka lat. Upłynie kilka lat. Potokiem marzeń aż do wzburzonych fal, wyrzucić z serca
W dzisiejszym programie Na dobrej Fali mamy nietypowego gościa, bo tak nie wiem, od czego zacząć. Czy zacząć od tego, że to z wykształcenia marynarz, czy zacząć od tego, że z powołania ksiądz. Ksiądz Mariusz Sokołowski, chrystusowiec, rekolekcjonista. Witamy księże, szczęść Boże, witamy na pokładzie Radia Nadzieja.
Szczęść Boże, jest mi bardzo miło być u Państwa.
Proszę wierzyć, to, że jest miło, to działa w obie strony. I ksiądz, mówimy marynarz, z wykształcenia marynarz. Przypomnijmy, jak to było, bo to było Liceum Morskie w Gdańsku.
Tak, tam chodziłem przez 4 lata po to, żeby uzyskać ten dyplom marynarza, co mi się udało. Oczywiście mój ojciec, który też był marynarzem, bardzo marzył, żebym był oficerem marynarki handlowej. Ja też tak myślałem, że tak się właśnie stanie. No ale przyszedł głos powołania. Pan Bóg powiedział, zostaw tą barkę na brzegu i pójdź za mną łowić dusze ludzkie, te serca. Była to dla mnie wielka przygoda, zafascynowany morzem, bo też mój dziadek był rybakiem, wujek mój chrzestny też był rybakiem, więc z wodą byłem związany od zawsze. Urodzony jestem w Gdyni, a dom rodzinny, dom rodziców we Władysławowie, nad samą wodą. Jakże się wodą wobec tego nie interesować?
Ale czas pokazał, że owszem, jest ksiądz tymże oficerem, no ale w zupełnie innej armadzie. Da się to łączyć?
Myślę, że da się łączyć. Jest moim ciągle wielkim marzeniem, żeby zostać takim typowym kapelanem na statku.
Tego życzymy.
Bardzo dziękuję. Ja mam wielki sentyment do morza. Zawsze, kiedy jadę do rodziców, muszę się przejść brzegiem morza. Myślałem, że uda mi się popłynąć teraz w rejsie niepodległości Darem Młodzieży, ponieważ jako uczeń Szkoły Morskiej w Gdańsku miałem taką możliwość swego czasu przez 3 miesiące pływać na Darze Młodzieży. Jednak nie udało się tym razem. Jak się da łączyć? Dzisiaj nie pływam wprost na żadnym statku, nie żegluję, ale kiedy jestem na urlopie, mam nadzieję, że nikogo nie zgorszę, razem z moim bratem, który poszedł w ślady ojca i jest na wodzie cały czas, jest w Straży Granicznej, jest dowódcą łodzi w Gdańsku. W wolnym czasie pływamy na windsurfingu, na Zatoce Puckiej, gdzie są doskonałe warunki zarówno do nauki, jak i do żeglowania na fali.
To żeglowanie po morzu, a po jeziorze. Gdzie ksiądz się czuje lepiej, bo wszak Kaszuby, choćby jezioro Raduńskie, przecudne, bardzo duże też i przeczyste, można by było powiedzieć. Woda jest mocno przejrzysta.
To jest zupełnie inny akwen. Na morzu oczywiście jest większe niebezpieczeństwo, większa też adrenalina. Czuje się bardziej ten wiatr w żagle i ja nie doświadczyłem takiego samotnego pływania na Bałtyku, na morzu. Pływając czy na holownikach, czy na kutrze rybackim, czy na Darze Młodzieży, co już wspomniałem, to była duża załoga zawsze. Od kilku do kilkudziesięciu osób, biorąc pod uwagę wspomniany Dar Młodzieży. Natomiast na jeziorze czy na zatoce jest to zawsze pływanie albo w dwie osoby, w dwójkę, czy też samotnie. Ale i tutaj, i tutaj jest woda, i tutaj, i tutaj jest wiatr, i tutaj, i tutaj po prostu po tej wodzie się płynie i czuje się adrenalinę, czuje się tą wolność swego rodzaju. Dużo jest czasu na przemyślenia o życiu, o Bogu też. Dla mnie jest to bardzo ważne jako księdza.
Na chwilę się rozstajemy, ale to tylko po to, żeby posłuchać dobrej żeglarskiej muzyki, po której za chwilę powrócimy do rozmowy z księdzem Mariuszem Sokołowskim.
Miałem wtedy, 16 lat, swoją drogą szedłem przez świat. W sercu zawsze tkwiła uparta myśl, by za głosem morza iść.
A więc śpiewam, żegnaj Carlingford i żegnaj nam Greenhorn. Będę myślał o tobie dzień i noc, aby kiedyś wrócić tu, aby kiedyś wrócić znów.
W każde z wielkich siedmiu sztormowych mórz wychodziłem, bo zmuszał mnie los. Każdy w porcie ode mnie usłyszeć mógł, nigdy więcej morza już.
Ale śpiewam, żegnaj Carlingford i żegnaj nam Greenhorn. Będę myślał o tobie dzień i noc, aby kiedyś wrócić tu, aby kiedyś wrócić znów.
Mam dziewczynę słodką Mary Doyle, dom swój również ma na Greenhorn. Sercem duszą pragnie zatrzymać mnie, żebym w morze nie zwiał jej.
Ale śpiewam, żegnaj Carlingford i żegnaj nam Greenhorn. Będę myślał o tobie dzień i noc, aby kiedyś wrócić tu, aby kiedyś wrócić znów.
Życiem szczur lądowy kieruje sam, chce zostanie lub pójdzie w dal. Ale kiedy morze wejdzie w krew, gdy zawoła, pójdziesz wnet. A więc śpiewam, żegnaj Carlingford i żegnaj nam Greenhorn. Będę myślał o tobie dzień i noc, aby kiedyś wrócić tu, aby kiedyś wrócić znów. A więc śpiewam, żegnaj Carlingford i żegnaj nam Greenhorn. Będę myślał o tobie dzień i noc, aby kiedyś wrócić tu, aby kiedyś wrócić znów.
Ta muzyka żeglarska, ona taka momentami to bywa trochę przewrotna. Może nie do końca łagodzi obyczaje akurat ta muzyka. Ona jest specyficzna, ona ma swój klimat, ale samo żeglarstwo ma swój klimat, samo morze ma swój klimat. Na morzu po prostu nie ma miejsca dla złych.
Nie może być miejsca dla złych, ponieważ żywioł ten jest bardzo wymagający. I jak mówi przysłowie, wszystkie ręce na pokład, tam nie może być kogoś, kto jest obrażony, kto nie będzie pracował, kiedy jest potrzeba, każdy chwyta za linę i działamy. Tam musi być współpraca, to musi być drużyna, która razem pracuje. Ktoś zły, obrażony po prostu, uważam, nawet nie będzie chciał. Jakiś egoista, myślący tylko o sobie, do takiej drużyny po prostu nie pasuje. Zawsze będzie gdzieś z boku. I ja doświadczyłem na morzu samych dobrych ludzi. Niestety żałuję jednej rzeczy, że kiedy byłem na Darze Młodzieży, śpiewałem z marynarzami z Akademii Morskiej z Gdyni szantę już nie wrócę na morze, nigdy więcej o nie. Niestety, <laughs> niestety to się na razie sprawdziło, że nie wróciłem, ale wierzę, że zaśpiewam inne zakończenie tej piosenki. Na razie nie wróciłem.
Tego żeglowania spokojnego życzymy także na niekoniecznie morskich rejsach.
Akwenów, na których może pływać ksiądz, jest bardzo wiele. Czy jest to tutaj praca w Polsce, której nie brakuje, czy w wypadku moim jako Chrystusowca praca za granicą wśród Polonii, bo pracujemy w 20 krajach na całym świecie. Naszym współbratem jest tutejszy biskup senior, biskup Stanisław Stefanek, u którego jutro będę na kawie, pochwalę się, a co? Więc ja pracowałem w Niemczech 2 lata, pół roku w Holandii, a większość czasu mojego kapłaństwa spędziłem tutaj w Polsce. Więc rzeczywiście tych akwenów, możliwości żeglowania i zdobywania Dusz ludzkich pływania w tej łodzi Chrystusowej jest na pewno bardzo, bardzo dużo. I zawsze sobie też życzę, tak po marynarsku, stopy wody pod kilem, żeby nigdy nie ugrzęznąć, żeby nigdy się nie zmęczyć, a zawsze mieć ten wiatr w żagle, czyli Ducha Świętego, który poprowadzi naprzód.
Wszystko, co ważne, trzeba wziąć ze sobą. Radość milczenia, gdy brakuje słów. Niebo ma jeszcze twoich oczu kolor, a może spokój twojego snu. A my jak ptaki pod skrzydłami nieba, na cztery wiatry podzielony świat. A my jak ptaki zdani na ocean, lądów miękki zarys i milczenie gwiazd. Wszystko, co trudne, jeszcze jest przed nami, gwiazd migotanie i wibracje serc. Niebo twoimi patrzy wciąż oczami, na wargach stale sól twoich łez. A my jak ptaki pod skrzydłami nieba, na cztery wiatry podzielony świat. A my jak ptaki zdani na ocean, lądów miękki zarys i milczenie gwiazd. Jeszcze nam nocą może sztorm rozbieli, falom spienionym grzywy porwie wiatr. Jeszcze nam przyjdzie oprzeć się o reling i obręcz ziemi rękami rwać. A my jak ptaki pod skrzydłami nieba, na cztery wiatry podzielony świat. A my jak ptaki zdani na ocean, lądów miękki zarys i milczenie gwiazd.
A my jak ptaki pod skrzydłami nieba, na cztery wiatry podzielony świat. A my jak ptaki zdani na ocean, lądów miękki zarys i milczenie gwiazd.